Kolor, design, ilość koni mechanicznych. E, Czym w pierwszej kolejności kierujesz się przy wyborze samochodu?
Powiem szczerze, że myślę, że to będzie bardziej design. E, W drugiej części, w drugiej części, tak jakby w drugiej kolejności kieruję się e, ilością koni mechanicznych. Dopiero na ostatniej części jest kolor. Oczywiście no nie może być to różowy, bo to by było dość zabawne, gdyby facet jechał w różowym samochodzie. Natomiast oczywiście to jest jednak mimo wszystko ostatnie kryterium, jakie myślę, myślę biorę pod uwagę.
Koszty utrzymania nie interesują Cię?
E, Koszty utrzymania, znaczy na obecną chwilę, póki jestem studentem jeszcze, te koszty utrzymania w dużej mierze mimo wszystko leżą e, po stronie e, rodziców. Natomiast później myślę, że będzie to na pewno jakieś ważne kryterium, szczególnie kiedy już zacznę swoją pierwszą pracę, będę musiał sam się utrzymać i tak naprawdę gdzieś tam już kierować, no utrzymać się samemu po prostu i zacząć, zacząć żyć na swój koszt.
Dobrze, jaka jest pierwsza rzecz, którą e, robisz bądź też zrobisz po, po zakupie samochodu?
Myślę, że wezmę go zaraz jak kupię samochód, tak? E, myślę, że pierwsze co zrobię, to pojadę na jakąś fajną przejażdżkę, na jakąś dłuższą trasę, gdzie będę mógł coś po prostu nacieszyć się tym autem e, i pojeździć nim faktycznie. E, myślę, że właśnie to by była ta pierwsza rzecz, którą zrobię zaraz po zakupie.
Czy w jakikolwiek sposób e, doskonaliłeś swoją technikę jazdy? Czy miałeś, miałeś ku temu okazję?
Znaczy tak, oprócz tego kursu na prawo jazdy, który robiłem jakiś czas temu już, bo to już blisko cztery lata temu, e, myślę, że nie, dodatkowych jakichś szkoleń nie biorę, tak? To jest oczywiście e, po prostu z biegiem lat, z biegiem przejazdu kilku kilometrów, to, to po prostu nabywa się z, z biegiem czasu, tak? I jeszcze oczywiście dodatkowe nauki e, braci, którzy jak jeżdżą za mną, to oczywiście pouczają mnie jako bardziej doświadczeni kierowcy, ale myślę, że jako tako dodatkowych lekcji w szkole jazdy jeszcze do tej pory nie brałem, ale na pewno chciałbym kiedyś wziąć e, lekcję w jakiejś rajdowej szkole jazdy, gdzie będę mógł poćwiczyć taki, taką bardziej ekstremalną e, jazdę w trudnych warunkach, po ślizgach. Myślę, że to by było to.
Tutaj mm, Adam Kornacki przed chwilą e, wspomniał o tym, że z kolegami często trenowali na pustych e, parkingach. Czy nie zdarzało ci się? I że to też jest świetny sposób na podnoszenie kwalifikacji.
Aha, okej, jeśli to też bierzemy pod uwagę, to już jest inna zabawa. E, oczywiście najfajniej, znaczy oczywiście jest taka zabawa, często się to robi na parkingach wieczorem, e, szczególnie zimą, kiedy jest śnieg już e, pokrył cały parking, nie ma aut. Wtedy można oczywiście troszkę pobawić się bardziej, nie tyle szkolić na, naukę jazdy e, z hamulcem ręcznym, bądź jak się mam na tym napęd, no to wtedy po prostu, tak, podriftować sobie w jakimś takim fajnym stylu i w bezpiecznym miejscu przede wszystkim, tak. Więc myślę, że to, jeśli to się zalicza, to jest właśnie moje, moje doszkalanie. <laughs>
Są kursy w zimowych warunkach, e, nauka jazdy na, na samochodem na mokrej nawierzchni. Co, co tobie by się przydało jako kierowcy?
Znaczy tak, myślę, że bardziej nauka na mokrej nawierzchni, bo, bo to jest też poniekąd powiązane z tym, jak się jeździ zimą, szczególnie poślizgami. I myślę, że umiejętność opanowania samochodu w poślizgu jest najbardziej kluczowa, jeśli chodzi o bezpieczeństwo jazdy, tak? Bo, bo to jest coś niespodziewanego i musimy mieć tak naprawdę, nie mamy czasu na myślenie, tylko to jest naturalny odruch. I dlatego warto go, myślę, poćwiczyć, przede wszystkim jeśli chodzi o jazdę w poślizgach, w trudnych warunkach letnich mimo wszystko. Zimą, w drugiej kolejności zimowych.